Zrotuj barki na zewnątrz. Wdech, pierś w górę, spojrzenie w górę. Wydech, rozluźnij. Powtórz sześć razy. Spokojnie, z wdechem i wydechem. Zmień ułożenie dłoni. Na wdechu kieruj brodę w górę, pierś w górę. Na wydechu zamień ręce. Wdech i wydech. Spokojnie, sześć razy. Zrotuj bark na zewnątrz, druga dłoń w okolicy lędźwi. Wdech, spoglądaj za siebie. Wydech, powrót. Wdech i wydech. Spokojnie. Sześć razy na stronę. Dbaj o siebie.